Co to jest dieta ketogeniczna? Kiedy warto się nią zainteresować? Czy jest zdrowa i czy może być w wersji roślinnej? Jak szybko się wprowadzić w stan ketozy? Na te pytania spróbuję Wam zaraz odpowiedzieć. Nasz organizm czerpie energię z pożywienia i może ją konwertować z trzech różnych źródeł. I są to węglowodany, białka i tłuszcze. Właśnie w tej kolejności, ponieważ węglowodany, czyli cukry, są najszybciej przetwarzane, ponieważ są najłatwiej trawione i właśnie dostarczają najszybciej energii nam. Jeżeli jemy węglowodany, to organizm wykorzystuje część od razu na potrzeby bieżące, na naszą energię. Część przechowuje, to jest tak jakby pierwszy magazyn, przechowuje ją w postaci glikogenu w wątrobie i w mięśniach i tam znajduje się mniej więcej odpowiednik około 1,5 do 2000 kalorii, które jeżeli nie dostarczamy sobie pożywienia, ten glikogen zużywamy w ciągu od 6 do 24 godzin, w zależności od wielu czynników, od aktywności fizycznej i wielu innych. Ilość glikogenu jest więc ograniczona, a nadmiar węglowodanów, który nie jest zużyty natychmiast, który nie jest przechowywany właśnie jako glikogen, jest odkładany do drugiego magazynu w postaci tłuszczu. Drugim źródłem, jeżeli organizm nie ma tych węglowodanów, a mamy dużo białka, nasz organizm potrafi te białka przekonwertować na glukozę i w ten sposób dostarczyć energię. Gdy kończy się zapas glikogenu, wątroba zaczyna wytwarzać ciała ketonowe i w ten sposób zaczyna się proces trawienia tłuszczu i pobierania właśnie z tych magazynów naszych, jeżeli stworzymy ku temu odpowiednie warunki. I ten proces właśnie nazywamy ketozą. Dieta ketogeniczna polega właśnie na ograniczeniu węglowodanów, takim mocnym, na dosyć umiarkowanej ilości białka, natomiast na przewadze tłuszczów w diecie i wtedy umożliwienie organizmowi spalania właśnie tłuszczu i pobierania tłuszczu jako głównego źródła energii. Gdy nie ma wystarczającej ilości glikogenu i wątroba zaczyna wytwarzać ciała ketonowe, które będą naszym źródłem energii, wytwarza trzy rodzaje ciał ketonowych. Jest to aceton, kwas acetooctowy i kwas beta-hydroksymasłowy. W początkowej fazie ketozy nasz organizm wytwarza bardzo dużo ciał ketonowych, przede wszystkim acetonu, którego nadmiar jest wydalany przez mocz i przez oddech. I bardzo często czujemy na początku taki octowy zapach i możemy też sprawdzić na paseczkach z moczem, szczególnie właśnie w tej początkowej fazie. Ilość ketonów można kupić takie paseczki, ale o tym, jak zbadać i jak sprawdzić, czy jesteśmy w ketozie, powiem Wam przy innym, może przy okazji innego filmiku.
Na początku właśnie, dopóki organizm się nie zaadaptuje i ten proces adaptacji, czyli tak jakby nauczenie naszego organizmu, żeby pobierał tłuszcze jako źródło energii, trwa najczęściej około 30-40 dni, ale u niektórych podobno nawet kilka miesięcy, także różnie to bywa. U mnie to trwało, mam wrażenie, że 3 tygodnie, ponieważ po tym czasie nie miałam już takich oznak, znaczy nie miałam już właśnie tego acetonu w moczu, więc o tym powiemy może przy innej okazji. 30 do 40 dni możemy się też czuć słabo na początku i no, trzeba się po prostu na to przygotować, że organizm może, to musi się całkowicie jakby przestawić, tak, na zupełnie inne tory. I może być przemęczony. Jest coś takiego jak keto flu, czyli tak jakby grypa ketonowa, więc możemy się czuć po prostu osłabieni, zmęczeni, nie mieć siły i my tak mieliśmy. Zdecydowanie przez pierwsze 2 tygodnie nie byliśmy w stanie w ogóle ćwiczyć. Ja nawet miałam chyba takie 3 dni, że się pociłam. Kolejna rzecz, bardzo dużo tracimy elektrolitów i wody. Na początku, pamiętajcie, można stracić dużo, pokazuję na wadze, że też tracimy dużo, ale to jest woda. Tracimy bardzo dużo wody i w tym elektrolitów i to jest bardzo ważne, żeby je uzupełnić. Nie zawsze jesteśmy dietą, a na początku bardzo często nie jesteśmy i to jest właśnie moment, kiedy warto się zastanowić, każdy musi sam jakby się zastanowić, czy suplementować to. Wiele osób suplementuje właśnie na początku, bo później z dietą łatwiej to zrobić, ale na samym początku, szczególnie kiedy to je tracimy, żeby też zapobiec tej grypie właśnie ketonowej, warto jest suplementować potas i magnez. Ich tracimy najwięcej i sód, natomiast sód możemy po prostu, trzeba się skupić, dodawać więcej soli do potraw, się tego nie obawiać, bo bardzo dużo tracimy właśnie tych pierwiastków wrazem, znaczy właśnie na początku, w początkowej szczególnie fazie ketozy. Czy dieta ketogeniczna jest zdrowa? Słuchajcie, w 1911 roku przeprowadzono takie badania na temat głodówek i postów, ponieważ były one bardzo skuteczne w leczeniu epilepsji, kontrolowaniu epilepsji, szczególnie u dzieci. I przeprowadzono właśnie badania nad wpływem głodówek na nasze zdrowie. W 1921 roku odkryto, że wątroba w czasie głodówek wytwarza ciała ketonowe i dzieje się tak samo, gdy jemy dietę wysokotłuszczową i niskowęglowodanową. Że zachodzi ten sam proces, co bardzo ułatwiło akurat tutaj leczenie właśnie chorych na epilepsję, ponieważ nie musiały być w długich głodówkach i to, znaczy można było to dłużej w tym stanie jakby być, bo na głodówce wiadomo, że nie możemy być zbyt długo.
Przeprowadzono to jakby z kolei zachęciło dalej do przeprowadzania kolejnych badań pod kątem wpływu diety ketogenicznej na pracę mózgu, ponieważ tutaj widać było bardzo dużą jakby różnicę. Tłuszcze okazały się dużo wydajniejszym źródłem energii niż glukoza. Bardzo dużo osób też widzi taką jasność jakby umysłu, trzeźwość, to wiele osób na to zwraca uwagę i zaczęto to wykorzystywać jako... Nie ma na to badań, z tego co ja wiem, nie było badań robionych dokładnie, które by to potwierdziły, natomiast są wiele rzeczy na to wskazuje, że dieta ketogeniczna może bardzo być pomocna i zapobiegać chorobom Alzheimera, Parkinsona, sklerozy i w ogóle może być, jeżeli chodzi o depresję, wyregulowanie hormonów, bardzo korzystna dla zdrowia pod wieloma, wieloma względami. Pamiętajcie, że to nie jest dieta białkowa, więc to nie jest dieta, która obciąża nerki i wątrobę. Wielu lekarzy twierdzi, że jest zdrowa, że można ją długo stosować. Nie wszyscy tak uważają. Myślę, że to zależy bardzo dużo od tego, jak jemy. Myślę, że w ogóle wiele osób stosuje dietę ketogeniczną i jakby stosuje ją na przykład przez kilka dni, a później sobie robi dzień lub 2 dni, gdzie wprowadza więcej węglowodanów. I jeżeli szczególnie trenujemy, to robią sportowcy często, wykorzystujemy i pozbywamy się bardzo szybko tej glukozy, a nasz organizm, który już jest nauczony spalania tłuszczu, tak, i całego tego mechanizmu, dużo szybciej i chętniej jakby zaczyna znowu przetwarzać energię z tłuszczów. Dlatego ja nie sądzę, że to jest niezdrowe, ale myślę, że może być niezdrowe tak jak zawsze, w zależności od tego, co jemy. I tutaj każdy musi sam zdecydować, co jest zdrowe i co jest dla niego dobre. Dieta ketogeniczna może być więc wykorzystywana w momentach, gdy mamy pracę umysłową jakąś cięższą, wymagającą większej koncentracji. Jest uważana za najlepszą przez wielu, za najlepszą dietę odchudzającą, ponieważ umożliwiamy organizmowi spalanie tej przechowywanej tkanki tłuszczowej. Jest uważana za dietę, która reguluje hormony. Jeżeli ktoś ma tutaj problemy z hormonami, przede wszystkim z insuliną, to ona tutaj wspaniale pomaga. Przy nadciśnieniu reguluje, co ja już wiem z własnego domu. I słuchajcie, podobno właśnie też pomaga przy alergiach i to zamierzam sprawdzić i zobaczymy, czy w moim przypadku to pomoże, czy to jest za mało, no nie wiem. Będę Was o tym na pewno informować. W takich przypadkach warto jest tę dietę stosować albo przynajmniej się nią zainteresować, moim zdaniem. Ostatnia rzecz, jak szybko wejść w ketozę. I tutaj najskuteczniejsza i sprawdzona metoda, którą Wam potwierdzam, to jest głodówka, dwudniowa głodówka. Tak jak mówiłam na początku, gdy nasz organizm zużyje zapasy glikogenu, wtedy właśnie zaczyna wytwarzać ciała ketonowe. A zużyje te zapasy glikogenu najszybciej, jeżeli nie będziemy jeść i w zależności od właśnie naszej aktywności fizycznej może to trwać 6 do 24 godzin i tak naprawdę po 2 dniach, my byliśmy już po 2 dniach, byliśmy w ketozie, jest to naprawdę sprawdzona metoda. Co jeszcze przyspiesza w ogóle wejście w ketozę? Oleje MCT, które można kupić albo w proszku, albo w płynie. I taki olej jest, ponieważ oleje się trawią długo, one są takim najcięższym jakby do pozyskania źródłem energii. Oleje właśnie, olej MCT jest w składzie oleju kokosowego, ale do 20 maksymalnie, z tego co czytałam, procent olej kokosowy zawiera ten olej, więc można oczywiście dodać olej kokosowy, ale można też kupić, ja na Amazonie kupiłam właśnie olej już wyodrębniony jakby olej MCT z kokosów, który bardzo przyspiesza też ten stan. I my, co my robiliśmy przez te 2 dni, piliśmy prawie cały czas wodę, ale poza tą wodą wypiliśmy jeszcze każdego dnia po szklance zakwasu z buraków ciepłego, bo mieliśmy akurat jeszcze zakwas z buraków przygotowany i wypiliśmy też po kubku surowego kakao właśnie z olejem MCT. To bardzo polecane jest i naprawdę warto jest łączyć tak zwany intermittent fasting z dietą ketogeniczną i o tym powiem może też w osobnym filmiku. Naprawdę to polecam, długie przerwy od jedzenia i to one pomagają nam wejść w to ładnie, natomiast trzeba dalej też dbać o to, żeby to jedzenie było odpowiednie, bo naprawdę bardzo szybko można wyskoczyć z ketozy. Czy dieta ketogeniczna może być w wersji roślinnej? Oczywiście, że może, bo tutaj najważniejsze są te proporcje. Ważne jest, żeby było tyle, taka ilość tłuszczu, mniej białek i jeszcze mniej węglowodanów. Jak to wygląda na początku? Zaczyna się najczęściej od 80% tłuszczu i 15 białka i 5 węglowodanów. To trzeba mierzyć, trzeba do tego wykorzystać aplikację, bo trudno jest to samemu naprawdę przetestować. O tym powiem więcej na pewno w innych następnych filmikach i później się to zwiększa, także się nie przejmujcie, bo dla mnie to było największe właśnie wyzwanie i to mi się nie podobało na początku, natomiast czasem, gdy nasz organizm nauczy się już tak funkcjonować, to się zmniejsza i zmniejsza się trochę ilość tłuszczów, a można zwiększyć odrobinę ilość węglowodanów. Ta ilość węglowodanów najczęściej to jest takie magiczne około 20 gramów, ale węglowodanów pozbawionych błonnika i w aplikacjach można to sobie zaznaczyć. W odpowiednich aplikacjach ja używam Cronometer i tam mogę sobie właśnie zaznaczyć, żeby mi że liczy tylko tak jakby net carbs, tak, czyli te węglowodany net i pozbawione błonnika. Słuchajcie, można to zrobić w wersji wegańskiej, jest to na pewno bardziej wymagające, dużo łatwiej jest osobom, które jedzą jajka, ale tutaj u nas to, co jest naszą podstawą pożywienia na diecie ketogenicznej, właśnie Wam powiem zaraz w kolejnym filmiku, który od razu nagram, żebyście za długo na niego nie czekali. A na dzisiaj dziękuję Wam serdecznie. Wszystkie takie informacje, które ja mam. Słuchajcie, ja nie mówię tu jako ekspert ketozy, więc tego proszę tak nie traktujcie. Ja z Wami się dzielę tym, czym żyję przez ostatnie miesiące i naprawdę godziny już spędziłam, jakby pogłębiając tę wiedzę.
I dużo jest naprawdę do obejrzenia. Będę Wam polecać właśnie też i filmiki, i książki, ale to też w kolejnych filmach. Dzisiaj naprawdę mi zależało na tym, żebyście zrozumieli w ogóle, o co chodzi w tej ketozie, ten kto jeszcze nie wie, na czym w ogóle to polega. I mam nadzieję, że to mi się udało. Zapraszam Was do oglądania kolejnych filmików. Zaraz będę kręcić następne, a dzisiaj Wam życzę miłego, cudownego dnia. Trzymajcie się ciepło. No i do zobaczenia na kolejnych filmach, mam nadzieję. Pa! Na Instagramie i na Facebooku na co dzień dzielę się z Wami tym, co jem. Planuję też wrzucać coraz więcej takich krótkich filmików, może nawet z przepisami, więc jeżeli masz konto, zapraszam Cię serdecznie.